I o widzowie, witam w kolejnym materiale na moim kanale. E, dzisiaj rozpoczynamy trzeci etap mojej metamorfozy, zmiany. Trzeci filmik, w sensie trzeci etap serii Najlepsza wersja siebie. Pierwszym etapem jest sylwetka, drugim etapem jest trądzik, którego musimy się pozbyć, tak. Trzecim etapem są włosy. I nie wiem, kiedy filmik z trądziku wyjdzie. Filmik z sylwetki już wyszedł. I nie wiem też, kiedy wyjdzie filmik z włosów. Ale to też trzeba o to zadbać, bo bardzo dużo razy słyszałem i słyszę to dalej. Jakie ty masz ładne włosy. Tylko że ja tak nie uważam. Nie są ładne. Są zniszczone. Nie są zadbane w taki sposób, w jaki bym chciał o nie dbać. I proces dbania o włosy, proces dobrania dobrych kosmetyków do włosów jest bardzo długi, bardzo ciężki. Ciężko jest dobrać dobre kosmetyki do włosów. E, ale na tym się skupimy w tej serii, żeby właśnie zadbać o te włosy. Te włosy aktualnie są umyte. Powinienem, żeby były ładne, żeby w-, w-, chociaż ładnie wyglądały, w sensie myć je codziennie, bo na drugi dzień one są strasznie przetłuszczone. Zresztą to zobaczycie w dalszej części materiału. Obrócę się, żeby pokazać Wam całościowo, jak te włosy wyglądają. Na długość one są dotąd, tak, a wyglądają mniej więcej tak. Z tyłu macie. I mam nadzieję, że widzieliście bardzo dobrze. Jeszcze raz się obróciłem. Cóż, one się bardzo ładnie kręcą. Serio, one się pięknie kręcą. I na przykład widzicie to teraz tutaj. Jak one się ładnie tutaj kręcą, prawda? E, grzywka się troszeczkę nie kręci. Tutaj właśnie, głównie z przodu włosów, one nie są pokręcone. Ale tam dalej, im właśnie dalej, im bardziej do tyłu. O, teraz świetnie widać, że tutaj są bardziej proste, a tutaj są bardziej pokręcone. Tutaj tak samo. I nad tym będę się chciał skupić, bo ja strasznie bym chciał jednak, żeby te włosy były kręcone. Bardziej jest skręt niż fala. Przynajmniej tak słyszałem. Będę bardzo dużo oglądał też filmików, które mi pomogą zadbać o te włosy. Muszę bardzo koniecznie umówić się do fryzjera i chodzić do fryzjera na podcinanie końcówek co jakiś czas. A jeżeli po tej serii, jeżeli zadbam o te włosy i kiedyś w przyszłości w wieku trzydziestu paru lat okaże się, że ja wyłysiałem, to będę na siebie tak zły. Znaczy, na, na siebie i nie na siebie, po prostu będę przeklinał los. Tak, że czemu wyłysiałem, a miałem takie piękne, długie włosy? No nie po to ja zapuszczam, żeby być łysym, tak? No ale cóż. Kosmetyki bym wam pokazał, jakie używam do włosów aktualnie.
Problem z tymi włosami był taki, że na samym początku po prostu je zapuściłem i e, myłem zwykłym Head and Shoulders. I to był błąd pierwszy. E, później zacząłem stosować kosmetyki za namową mojej przyjaciółki. E, pozdrawiam cię, Kasieńka. E, I faktycznie to mi bardzo pomogło. Też raz skróciłem te włosy, zresztą jest filmik na YouTubie. A, nie wspominajmy o filmikach, które kiedyś nagrywałem. Proszę. E, jednakowoż te kosmetyki były źle dobrane, bo sam sobie tak trochę dobierałem i nie miałem pojęcia, że są różne rodzaje porowatości włosów. I ja mam wysokoporowate, a stosowałem kosmetyki do nieporowatych włosów, czy tam niski, niskoporowatych włosów, ale nie do tych, do których powinienem. Aktualnie właśnie z dniem dzisiejszym w końcu będę stosował kosmetyki, które chciałem stosować, znaczy chciałem, które powinienem stosować, ale nie wiem po prostu, bo włosy u każdego człowieka są wybredne i nie wiem, czy moje włosy będą chciały przyjąć te kosmetyki. Zobaczymy. Odżywka do włosów. Wszystkie kosmetyki są z Anvena generalnie. Odżywka do włosów e, o wysokiej porowatości. E, orchidee, o zapachu orchidei. I generalnie tego jeszcze nigdy nie użyłem ani razu. Używałem wcześniej innych właśnie do niskiej i średniej porowatości, czyli złych. Szampon w piance. Ja generalnie polecam piance, lepsze jest w piance niż normalny szampon. Pomarańcza i bezgamotka. Bezgamotka, nie wiem co to jest. Też z Anvena. To stosowałem. Uważam, że jest dobra, ale mi się wydaje, że cóż, moje włosy tego tak nie przyjmą tak dobrze. Czegoś im po prostu brakuje, coś im nie pasuje w tych kosmetykach z Anvena. Dalej mamy maskę do włosów, kiełki pszenicy i kakao. Jest maska do włosów. I na końcu mamy mgiełkę do reanimacji loków i fal. Pina colada. Takie kosmetyki stosuję. Ale mówię, coś jest nie tak, że dzień później te włosy są strasznie tłuste. Coś im nie pasuje, coś im nie odpowiada. Ja nie wiem, czy naprawdę powinienem myć włosy codziennie. Nie mam pojęcia. Strasznie dużo wyniesie, drogo to będzie, bo te kosmetyki nie są tanie. Muszę się doinformować. Wszystko o włosach chcę wiedzieć. Co, gdzie i jak. Jestem też strasznym fetyszystą włosów i u kobiet strasznie zwracam uwagę na włosy, dlatego mi się za szczególnie nie podobają kobiety z krótkimi włosami. W dalszej części materiału zobaczycie, jak po dniu wyglądają moje włosy, w sensie następnego dnia, jak wyglądają moje włosy i jak są niesamowicie tłuste, ale też pokażę wam, w jaki sposób je myję.
Także widzimy się dokładnie zaraz. Pał. Dzisiaj pokażę Wam moje włosy, jak wyglądają dzień po umyciu. No, nie oszukujmy się, ale wyglądają tak. To jest niewykluczone, bo... A, kołtuny. Oj, i boli, jak próbuję rękoma rozczesać. Dlatego włosy generalnie powinno się czesać. Jest już ciemno, bo jestem po pracy i nie wiem, czy wy to tak dobrze zauważycie, że te włosy są już tłuste. Najbardziej, najlepiej widać to tutaj w sumie w zasadzie. Że one faktycznie są tłuste i one nadają się teraz tylko i wyłącznie do umycia. Ej, to jest ten problem, że zawsze drugiego dnia po umyciu tych włosów one są mega tłuste. Też e, po wrzuceniu pierwszego materiału jakby, to do tego się teraz odniosę. Pewnie napisałem wam komentarze, ale i tak się odniosę. Po wrzuceniu pierwszego materiału e, z nowej serii e, otrzymałem komentarze, żebym włosy ściął, że w krótkich byłoby mi dobrze. Nie po to zapuszczałem, żeby teraz je ściąć. Poza tym niewiarygodnie dobrze czuję się w długich włosach. I je będę o nie dbał. I będą dalej długie. Nie zetnę ich. Więc nie mówcie mi, że zetnij albo że lepiej by ci było. Bo to nic nie zmieni. Nie zmieni mojego zdania. Ja dalej będę miał długie włosy. Sorry wielkie. Nie posłucham się po prostu. Możecie tak mówić, ale ja będę to raczej ignorował. Sorry. Nieważne, nieistotne. Chciałbym wam pokazać, jak myję włosy, dlatego przenosimy się teraz do kolejnego dnia, w którym to zobaczycie, jak moje włosy wyglądają po e, dwóch dniach od umycia, bo wyglądają jeszcze gorzej i w jaki sposób je myję. Jak moje włosy wyglądają po e, dwóch dniach od umycia. Wyglądają tak. Nie no, są piękne, prawda? Są po prostu piękne. No są tłuste potężnie i strasznie mi się to nie podoba, że są takie tłuste. Trzeba to zmienić, powiem wam. Trzeba to zmienić i po prostu umyjemy te włosy. E, mam sobie wszystkie kosmetyki, pokażę wam, jak myję włosy. E, liczę też na różne e, porady i tak dalej. E, co gdzie, jak z tymi włosami e, mam zadbać i tak dalej. Piszcie w komentarzach śmiało. E, sub, like i komentarz. Bardzo mile widziane, bardzo mile widziane. Umyję się generalnie, w sensie umyję włosy w ciuchach, bo i tak te ciuchy idą do prania, także nic się nie stanie, jak je zamoczę. E, cóż, i postaram się też nie zamoczyć niczego tutaj pomiędzy. E, więc tak, ja zazwyczaj myję w głowę zimną wodą. <clears throat> I działa to w ten sposób, że rozrzucam włosy zawsze, nie? Staram się je właśnie tak ułożyć w dół.
Zmoczyłem, to je odsączam w ten sposób, że po prostu je ugniatam, żeby je wyzmać z tej wody. Następnie biorę odżywkę i nakładam ją sobie na włosy. To jest technika O M O, e, ale jak ona brzmiała, to dokładnie nie pamiętam. E, I też nie pamiętam, <laughs> czy ona była O M O. X D ze mnie, no trudno. Ale tak samo jak wyzmywałem włosy, tak samo nakładam właśnie, y, ugniatając włosy, daną odżywkę. Następnie biorę sobie szampon do głowy w piance, żeby dobrze umyć e, głowę. Czyli ja się staram właśnie wcierać nie we włosy, a w e, skórę głowy dany szampon. Głowę całkowicie już umyłem i teraz będę musiał poczekać sobie chwilę. E, ja zazwyczaj czekam plus minus trzy minuty. E, następnie opłukuję włosy. Także przenieśmy się w czasie magicznym sposobem do momentu, w którym opłukowuję włosy, tak? Okej. <clears throat> Minęły trzy minuty, także opłukujemy głowę. Dokładnie w taki sam sposób jak dotychczasowo.
Dobra, opłukaliśmy włosy, teraz z kolei nakładamy sobie maskę odżywiającą. I nie uwierzycie, widzowie, nakładamy sobie ją dokładnie w ten sam sposób, co dotychczasowe kosmetyki. Czyli po prostu sobie ją wciskamy do głowy. <laughs> Jakkolwiek śmiesznie to nie zabrzmi. Bardziej do włosów niż do głowy. <clears throat> Jeżeli już to zrobiliśmy, oczekujemy, a przynajmniej ja oczekuję, pięciu minut. Także znowu przeskok w czasie i widzimy się za pięć minut. Okej, właśnie minęło pięć minut kolejnych. Spłukujemy teraz te włosy. W porządku, teraz należy od-, odsączyć bardzo, ale to bardzo dokładnie, bo to jest już końcowy etap. Nasze włosy. I teraz na samym końcu ja nakładam mgiełkę do re-, do reanimacji loków i fal. Tak samo ją wciskuję we włosy. Ale już włosów nie opłukujemy. Mgiełka ma zostać na głowie. Finalnie. I po tym wszystkim, e, wycieramy włosy. W jaki sposób wycieram włosy? Ja polecam zakupić sobie taki tobołek do włosów, do głowy specjalnie. Jest taki ala sam kaptur, który się nakłada na głowę, żeby włosy schły. W jaki sposób się go nakłada? To macie taki guziczek. Ten guziczek musi iść do tyłu głowy. I to jest tak, że wkładacie sobie na głowę to, wkładacie włosy do tego tobołka. Nie wiem, czy dobrze widać na kamerze, bo nie widzę kamery, ale oj tam. E, zawijacie sobie to tak mocno, żeby właśnie włosy faktycznie, e, żeby ten tobołek faktycznie wciągnął wodę z włosów.
Okej. Tam, gdzie tu jest taka gumeczka, tam gdzie był ten guzik, szukacie tego guzika i sobie zaczepiacie. I tak zostałem Arabem. <laughs> No i cóż, czekacie po prostu teraz, aż, aż włosy wam wyschną i cacy. E, nie wiem, czy zdążę, bo praca zaraz. Postaram się wam pokazać, jak wyglądają moje suche włosy, aczkolwiek ja nie czekam z tym tobołkiem do momentu, do którego włosy wyschną w stu procentach, a po prostu mm, trochę ta woda odsiąknie i tobołek zdejmuję. Jeżeli e, masz jakieś porady chłopaku, dziewczyno, ale pewnie raczej dziewczyno, bo chłopaki tak średnio bardzo, bardzo dbają o głowę, e, o włosy, to mi napisz, jeżeli coś robię źle. To mnie popraw, ja się ucieszę, że wow, robiłem to źle, a teraz będę robił to dobrze, super. Tak właśnie wyglądają moje włosy po umyciu. Już są suche. E, troszeczkę się puszą. Tutaj u góry widać, że się puszą. E, I cóż, mogę się obrócić. Mam nadzieję, że dobrze było widać. E, powinno dobrze być widać. Kręcą się? Widać, że się kręcą przecież, widzowie. No, kręcą się tak troszkę. Trochę to widać. O, teraz widać lepiej, że się kręcą. To tyle. Jo.